Być może ten film uratuje komuś życie. Cześć wszystkim. Dziś przyjrzymy się sprawie Lori Vallow i Chada Daybella. Prawdopodobnie jednej z najbardziej szokujących współczesnych spraw, w której pojawia się kult religijny, pięć ofiar śmiertelnych, dwie osoby zaginione bez śladu i mnóstwo pytań. Mam nadzieję, że jesteście gotowi zanurzyć się w tę skomplikowaną historię. Usiądźcie wygodnie i słuchajcie uważnie. Sprawa Lori Vallow i Chada Daybella. Dzisiejsza opowieść zaczyna się w San Bernardino w Kalifornii od Lori Noren Cox. Lori urodziła się dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, a jej rodzicami byli Barry i Janice Cox. Miała dwóch starszych braci, Alexa i Adama, oraz trzy siostry. W dzieciństwie nie wyróżniała się niczym szczególnym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w wieku dziewiętnastu lat wyszła za mąż za Nelsona Janisa, jej licealną miłość. Niestety ich szczęście nie trwało długo, rok później się rozwiedli. Dwa lata później, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, Lori ponownie wyszła za mąż, tym razem za Williama Lagoy. Wszystko układało się dobrze, a wkrótce na świat przyszedł ich syn Colby Ryan. Jednak po trzech latach, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, Lori rozwiodła się z Williamem. W dwa tysiące pierwszym po raz trzeci wyszła za mąż. Jej nowym mężem został Joseph Ryan. Niedługo później urodziła córkę Tilly Ryan. Jak możecie się spodziewać, to małżeństwo również nie przetrwało długo. W dwa tysiące czwartym roku Lori i Joseph rozwiedli się, a ich rozstanie nie było zbyt przyjazne. Lori twierdziła, że Joseph był wobec niej agresywny i stosował przemoc. Opowiedziała o tym swojemu bratu Aleksowi, który później zaatakował Josepha paralizatorem i groził mu śmiercią. W rezultacie Alex został skazany na dziewięćdziesiąt dni więzienia i pięć lat w zawieszeniu. Lori, będąc atrakcyjną i charyzmatyczną kobietą, pragnęła przygód i ryzyka, co prowadziło do wielu rozczarowań. Do dwa tysiące piątego roku Lori ponownie była samotna. Choć miała dwoje dzieci, pełną opiekę sprawowała tylko nad Tilly.
W tym roku poznała kolejnego mężczyznę, Charlesa Vallowa. Był pracowity, przystojny i elegancki. Pochodził z dużej rodziny i zawsze dbał o bliskich. Urodził się siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Arizonie. Gdy poznał Lori, miał czterdzieści dziewięć lat, ale wyglądał młodziej i był pełen energii. Lori poślubiła Charlesa dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące szóstego roku. Charles miał już dwóch synów z poprzedniego małżeństwa, Nicolasa i Zachariego. Nie przeszkodziło to jednak w stworzeniu nowej, dużej rodziny z Lori. Pod jednym dachem zamieszkali Charles, Lori oraz jej dzieci, Tylee i Colby. Ich rodzina mogła uchodzić za szczęśliwą pod każdym względem. Charles był stosunkowo dobrze prosperującym przedsiębiorcą i zapewniał rodzinie stabilność finansową. Lori natomiast nie pracowała. Przed ślubem była fryzjerką, ale po zawarciu małżeństwa zrezygnowała z pracy. Ich życie rodzinne bywało jednak nieco nietypowe. W czasie letnich wakacji synowie Charlesa, Nicholas i Zachary, spędzali czas w domu, podczas gdy mężczyzna często wyjeżdżał w sprawach biznesowych. Lori spędzała ten czas głównie ze swoją rodziną lub przyjaciółmi, co sprawiało, że Nicholas i Zachary spędzali większość czasu z dziećmi Lori, Tylee i Colbym. W dwa tysiące czternastym roku Charles i Lori postanowili adoptować jego wnuka, Joshua Jacksona Vallowa, zwanego po prostu J J. W tym czasie Nicholas, Zachary i Colby byli już dorośli i mieszkali osobno, więc w domu Vallowów na stałe mieszkały cztery osoby: Charles, Lori, Tylee i J J. Pewnego dnia Charles i Lori wraz z J J-em i Tylee spakowali się i przeprowadzili na Hawaje, aby rozpocząć nowy biznes. Otworzyli bar z napojami pod nazwą Island Juices w Princeville na wyspie Kauai. Wyglądało na to, że rodzina świetnie się tam czuła. Lori i Tylee często dzieliły się zdjęciami pięknych hawajskich krajobrazów. Niestety ich biznes okazał się porażką, co było dla nich ogromnym rozczarowaniem. Do dwa tysiące piętnastego roku, mieszkając na wyspie Kauai, Lori zafascynowała się serią książek zatytułowaną Stojąc na świętych miejscach. Według wielu standardów Lori już wtedy mogła być uznawana za mormonkę. Całkowicie pochłonęła ją religia. W pewnym momencie książki stały się dla niej tak niezbędne jak powietrze, niemal obsesyjnie je czytała. Ich autorem był religijny pisarz Chad Daybell, a Lori nigdy nie zapomniała jego nazwiska.
Po powrocie do Arizony w dwa tysiące szesnastym roku jej fascynacja religią i książkami jeszcze bardziej się pogłębiła. Pewnej jesieni dwa tysiące osiemnastego roku Lori i jej przyjaciółka Melanie Gibb wzięły udział w wydarzeniu religijnym o nazwie Przygotowanie ludzi. To tam Lori spotkała Chada Daybella. Według Melanie pod koniec tamtego weekendu Chad powiedział Lori, że byli małżeństwem w siedmiu poprzednich wcieleniach. Po tym wydarzeniu zaczęli do siebie pisać, a ich relacja szybko nabrała intensywności. Kilka tygodni później, gdy Charles wyjechał w podróż służbową, Lori zaprosiła Chada do swojego domu. Jednak nocy pełnej namiętności nie było, ponieważ Lori zaprosiła także Melanie oraz kilku innych zwolenników poglądów Chada. Całą noc spędzili na rozmowach o boskich tajemnicach, podczas których Chad nie spuszczał z Lori wzroku, wielokrotnie stawiając ją w centrum uwagi. Chad Daybell był osobliwym człowiekiem. Urodził się jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku i dorastał w Provo w stanie Utah. W młodości poznał Tamarę, a gdy miał dwadzieścia dwa lata, wzięli ślub. Dwa lata później ukończył studia dziennikarskie na Uniwersytecie Brighama Younga. Nigdy nie był zamożny. Jego pierwszą pracą było kopanie grobów na lokalnym cmentarzu. Sytuacja zmieniła się w dwa tysiące czwartym roku, gdy założył własne wydawnictwo Spring Creek Books. Opublikował ponad dwadzieścia pięć książek, z których połowa stała się obsesją Lori. Chad przeprowadził się wraz z rodziną do Rexburga, gdzie miał z Tamarą pięcioro dzieci. Twierdził, że Bóg nakazał mu dzielić ludzi na ludzi światła i ludzi ciemności, przypisując im różne poziomy i stopnie duchowego rozwoju. Wierzył, że ciemne dusze pochodzą z tego świata, ale są zwolennikami szatana, podczas gdy jasne dusze należą do wyznawców Jezusa Chrystusa. Podczas tamtej nocy w domu Lori, Chad powiedział jej, że wierzy, iż jest ona istotą wieczną, która przeżyła już dwadzieścia jeden wcieleń. Pięć z nich na ziemi, dokładnie tyle samo co on. Lori nie tylko mu uwierzyła, ale była tym faktem podekscytowana i zaintrygowana. Nowa życiowa misja całkowicie ją pochłonęła, a także sprawiła, że stała się obsesyjnie zakochana w Chadzie. Od tego momentu pozostawali w stałym kontakcie. W październiku dwa tysiące osiemnastego roku Chad wysłał Lori maila z mapą posiadłości duchów, światła i ciemności, przypisując jej rodzinę i dzieci do swojej systematyki. Przenosimy się do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Rodzina Vallow od dwóch lat mieszkała ponownie w Arizonie, ale małżeństwo Charlesa i Lori stopniowo się rozpadało.
Lori coraz więcej czasu poświęcała religii, która zaczynała przybierać formę sekty. Odsuwała się od codziennego życia, stawała się coraz bardziej wyobcowana, a jej światopogląd stawał się coraz bardziej ekscentryczny. Całkowicie przyswoiła koncepcję ludzi światła i ciemności. Tych, których uznawała za ciemnych, nazywała zombie. Wierzyła również, że jest nieśmiertelną istotą wysłaną, aby przewodzić stu czterdziestu czterem tysiącom wybrańców bożych. Charles i Lori kłócili się codziennie, a ich małżeństwo było na skraju rozpadu. trzydziestego pierwszego stycznia mąż Lori był w podróży służbowej. Był czwartek. Wyjechał na tydzień i od dwóch dni nie mógł skontaktować się z dziećmi. Gdy dotarł na lotnisko, wciąż nie miał od nich żadnych wieści, a jego samochód zniknął z parkingu, na którym go zostawił. Wziął taksówkę do domu, ale gdy dotarł, odkrył, że klucze nie pasują do zamków. Jego rzeczy były wyrzucone do śmietnika, a z jego konta zniknęło trzydzieści pięć tysięcy dolarów. Wtedy wezwał policję. Gdy funkcjonariusze przybyli na miejsce, Charles powiedział: Jak mam to wytłumaczyć? Mamy tu Mormona. Ona myśli, że jest boską istotą, że jest Bogiem, że Jezus powróci w przyszłym roku. Ukradła wszystkie pieniądze z mojego konta, mój samochód zniknął z lotniska. Pojechała tam i go zabrała. Właśnie przyleciałem z Houston, z Dallas i nagle nie mam nic. Wchodząc na teren domu, Charles zauważył, że zniknęły wszystkie rodzinne samochody i wiele innych rzeczy. Powiadomił policję o groźbach, jakie kierowała w jego stronę żona, ale funkcjonariusze nie potraktowali jego słów poważnie. Wręcz przeciwnie, niektórzy policjanci oskarżyli go, że marnuje ich czas. Lori zniknęła na pięćdziesiąt osiem dni. W tym czasie Charles złożył pozew o rozwód. Choć martwił się o jej bezpieczeństwo, obawiał się także o własne życie i życie J J'a. Lori stała się zagrożeniem, a policja nie chciała interweniować. Okazało się, że wyjechała na Hawaje razem z córką Tylee, gdzie spędziła blisko dwa miesiące. Przechodzimy do kolejnego etapu tej historii. jedenastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku wczesnym rankiem mężczyzna zadzwonił na numer alarmowy dziewięćset jedenaście, aby zgłosić, że zabił człowieka. Tym mężczyzną był Alex Cox, brat Lori, a jego ofiarą Charles Vallow, mąż Lori. W chwili zdarzenia Lori odwoziła J J'a do szkoły, a w domu byli tylko jej brat Alex i córka Tylee. Wtedy właśnie przyjechał Charles.
Według relacji Alexa, mężczyzna wszedł do domu wściekły, a gdy Tylee poszła po kij baseballowy, doszło do kłótni między nim a Charlesem. Gdy dziewczyna wróciła, Charles wyrwał jej kij i uderzył Alexa w głowę. W odpowiedzi Alex chwycił broń i kilka razy strzelił mężczyźnie w klatkę. Charles zginął w salonie. Tam kilka minut później znalazła go policja. Można by było pomyśleć, że rodzina była wstrząśnięta, ale nic bardziej mylnego. Zachowanie Lori na miejscu zbrodni budziło szczególne podejrzenia. Uchwycono ją na nagraniu, jak żartuje i śmieje się z całej sytuacji. Jeszcze bardziej szokujące były jej działania. Zaledwie kilka godzin po śmierci Charlesa zorganizowała imprezę przy basenie, zaledwie kilka metrów od miejsca, gdzie jej były mąż został zastrzelony. Podczas przesłuchania Alex twierdził, że Charles uderzył go kijem w tył głowy, ale jego obrażenia były zadziwiająco lekkie. Charles był półprofesjonalnym baseballistą. Gdyby rzeczywiście uderzył Alexa z pełną siłą, ten prawdopodobnie by nie przeżył. Mimo to policja uznała to za samoobronę i wypuściła Alexa bez dalszych pytań. Następnego dnia dzieci Charlesa, Nicholas i Zachary dowiedziały się o śmierci ojca. Nie przez rozmowę telefoniczną, a za pośrednictwem wiadomości. Lori nawet do nich nie zadzwoniła. W przeciwieństwie do niej oni byli zdruzgotani. Niedługo potem Lori razem z J J-em i Tylee opuściła Arizonę i przeniosła się do Rexburga. Po śmierci Charlesa cała trójka zaczęła przystosowywać się do nowego życia w Idaho. Jednak historia Lori Vallow stawała się coraz bardziej przerażająca. Na początku września zapisała J J'a do pobliskiej szkoły, ale nie zrobiła tego samego w przypadku Tylee. W sobotni dzień września dwa tysiące dziewiętnastego roku Lori, jej dzieci oraz Alex Cox wybrali się do Parku Narodowego. Patrząc na zdjęcia z tego dnia, można by pomyśleć, że to szczęśliwa rodzina. Ale na tych zdjęciach Tylee została uchwycona po raz ostatni. Nikt już jej nigdy więcej nie zobaczył. Po prostu zniknęła. Co zaskakujące, Lori nie zgłosiła jej zaginięcia na policję, po prostu milczała. Ponieważ dopiero co przeprowadziła się do nowego domu z dziećmi, nikt początkowo nie zauważył, że Tylee nie ma. Następnego dnia J J poszedł do nowej szkoły po raz pierwszy i wydawał się tam dobrze odnajdywać. Szybko zaprzyjaźnił się z dziećmi z sąsiedztwa. Dwa tygodnie później, siedemnastego września, widziano go jeszcze bawiącego się z kolegą na podwórku przed domem w Rexburgu.
Kamera przy drzwiach uchwyciła go, gdy wbiegł do środka. Był to ostatni raz, kiedy ktokolwiek zobaczył J J'a. dwudziestego trzeciego września Lori zadzwoniła do szkoły i wypisała go z zajęć, tłumacząc, że przechodzi na nauczanie domowe. Od tego momentu J J zniknął bez śladu. W kolejnych miesiącach przyjaciele i członkowie rodziny Tylee oraz J J'a zaczęli coraz bardziej się niepokoić. Gdy pytali o dzieci, słyszeli od Lori, że mają się dobrze. Rzekomo były u znajomych lub u krewnych. Mimo tych zapewnień, nikt nie widział ich od tygodni. Pierwszym niepokojącym wydarzeniem było to, że Lori zaczęła odwiedzać magazyn niedaleko Rexburga. pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku kamery uchwyciły ją, gdy wnosiła tam swoje rzeczy, w tym dziecięce rowery, hulajnogi i koc. Następnego dnia sytuacja się powtórzyła. Nie do końca wiadomo, z kim wtedy była, ale po sposobie chodzenia można przypuszczać, że to Chad Daybell, który mieszkał w Rexburgu. W październiku Lori, jej brat Alex i Chad odwiedzili magazyn dziewięć razy, a potem wrócili tam jeszcze w listopadzie. Drugie wydarzenie było o wiele bardziej przerażające. dziewiątego października żona Chada, Tamara, wyjmowała zakupy z bagażnika na podjeździe swojego domu, gdy nagle podszedł do niej mężczyzna w masce narciarskiej, uzbrojony w pistolet do paintballa. Gdy się odwróciła, momentalnie otworzył ogień. Przerażona Tamara zaczęła krzyczeć i wołać Chada, a napastnik szybko uciekł. Tamara później opisała to zdarzenie na swoim Facebooku. Stało się coś bardzo dziwnego i chcę, żebyście wszyscy o tym wiedzieli i zachowali ostrożność. Podjechałam do domu i zaparkowałam na podjeździe. Kiedy wyciągałam torby z tylnych siedzeń samochodu, nagle zza auta wyszedł mężczyzna w narciarskiej masce trzymający pistolet do paintballa. Strzelił do mnie kilka razy. Nie mam pojęcia, jaki był jego motyw. Nic nie powiedział, mimo że kilka razy pytałam, co ty wyprawiasz. To wydarzenie bardzo ją wystraszyło, jednak jej strach nie miał już większego znaczenia, gdyż zaledwie dziesięć dni później Chad zadzwonił na dziewięćset jedenaście, informując, że Tamara zmarła. Twierdził, że odeszła we śnie w ich domu. Detektywi przyjechali na miejsce i uznali śmierć za naturalną. Gdy zaproponowali przeprowadzenie sekcji zwłok, Chad się wahał, a potem stanowczo odmówił. Śledczy uznali to za podejrzane, ale nie podjęli dalszych działań.
Podsumowując ten etap historii, Lori Vallow miała męża i dwoje dzieci. Jej mąż nie żyje, a dzieci zniknęły. Chad Daybell miał żonę Tamarę, która również nie żyje. Wszystko to wydaje się podejrzane, prawda? Śmierć za śmiercią, zaginięcie za zaginięciem. Co się więc dzieje? Co Chad i Lori planują? Zaledwie dwa tygodnie po śmierci Tamary, Chad i Lori polecieli na Hawaje, gdzie wzięli ślub. W tym momencie media zaczęły coraz bardziej interesować się tą sprawą, a policja uważnie przyglądała się nowożeńcom. Lori i Chad zaczęli kłamać ludziom wokół siebie. Chad twierdził, że Lori nigdy nie miała dzieci, a Lori mówiła, że jej córka Tylee zmarła kilka lat temu. W tym samym czasie, dwudziestego szóstego listopada, policja postanowiła sprawdzić dom Lori. Funkcjonariusze przyszli i zapytali, czy mogą zobaczyć J J'a. Lori odpowiedziała, że nie ma go w domu. Rzekomo wyjechał do Arizony ze swoją przyjaciółką Melanie. Kilka godzin później policja w Idaho skontaktowała się z Melanie, by to potwierdzić. Gdy funkcjonariusze zapytali ją, gdzie jest J J, była zszokowana. Powiedziała, że nie widziała go od kilku tygodni. Co więcej, ujawniła, że Lori i Chad niedawno dzwonili do niej, symulując, że chłopiec jest z nimi. Następnego dnia policjanci wrócili do domu Lori z nakazem przeszukania, ale kobiety i Chada już tam nie było. Nowożeńcy uciekli na Hawaje i konsekwentnie milczeli, gdy media zaczęły interesować się sprawą. Władze oficjalnie uznały Tylee i J J'a za zaginionych. Policja wkroczyła do domu Chada z nakazem przeszukania, konfiskując jego komputery, telefony i dzienniki. Równocześnie postawiono Lori ultimatum. Miała pięć dni na przyprowadzenie dzieci do komisariatu w Rexburgu, w przeciwnym razie groził jej areszt. W tym czasie jej brat, Alex Cox, zmarł nagle dwunastego grudnia. Oficjalna przyczyna śmierci to zakrzep, choć niektórzy twierdzili, że nie była to naturalna śmierć. Termin wyznaczony przez policję minął, ale Lori nie przedstawiła żadnych dowodów na to, gdzie są jej dzieci i nie powiedziała nic. Miejsce pobytu Tylee i J J'a pozostawało tajemnicą. dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego roku Lori w końcu została aresztowana i trafiła do więzienia. Jednak najważniejsze pytania wciąż pozostawały bez odpowiedzi. Gdzie są Tylee i J J? Gdzie mogli się podziać i kto był odpowiedzialny za ich zniknięcie? Proces w sprawie postępował bardzo wolno, co wywoływało frustrację wśród bliskich i przyjaciół. Wszystkie ślady prowadziły do Chada i Lori, ale Chad wciąż był na wolności, ponieważ brakowało mocnych dowodów na jego winę.
Minęły cztery długie, wyczerpujące miesiące. dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku o godzinie siódmej rano policja z Rexburga ponownie zjawiła się u drzwi Chada, mając kolejny nakaz przeszukania jego posiadłości. W ciągu zaledwie kilku godzin śledczy dokonali makabrycznego odkrycia. Na jego terenie odnaleziono ludzkie szczątki. Kilka dni później badania potwierdziły najgorszy scenariusz. Były to zwłoki Tylee i J J'a. Sprawa ich zaginięcia została ostatecznie rozwiązana, lecz prawda okazała się przerażająca. Bliscy dzieci przez te wszystkie miesiące mieli nadzieję, że wciąż żyją, ale rzeczywistość była brutalna. Tego samego dnia około godziny jedenastej Chad Daybell został aresztowany podczas próby ucieczki. Nie zdążył jednak daleko odejść. Zatrzymano go około półtorej kilometra od domu. Został osadzony w więzieniu hrabstwa Fremont i oskarżony o dwa ciężkie przestępstwa. Gdyby Alex Cox, brat Lori, żył, również trafiłby do więzienia. Śledztwo ujawniło, że w dniu, kiedy Tylee widziano po raz ostatni w Parku Narodowym, Alex wrócił do domu Lori o drugiej czterdzieści w nocy i przebywał tam prawie do rana. Następnie pojechał do domu Chada, gdzie spędził kolejne dwie godziny. Dane G P S wykazały również, że Alex przebywał u Chada po zaginięciu J J'a. Po zaginięciu dzieci świadkowie zeznali, że Lori zaczęła nazywać Tylee i J J'a zombie, uznając ich za mroczne istoty i sługusów szatana. Lori i Chad wydawali się być całkowicie pochłonięci swoimi fanatycznymi przekonaniami. Byli w sobie zakochani i niestety, gdy spotykają się dwie osoby o morderczych skłonnościach, nic dobrego z tego nie wynika. Śledczy ustalili, że Lori najprawdopodobniej zleciła swojemu bratu Alexowi zabójstwo swojego męża Charlesa Vallowa, gdy przestał być dla niej wygodny. Tylee, jako świadek tej brutalnej zbrodni, również musiała zginąć. J J nie był biologicznym dzieckiem Lori, więc już go nie chciała. Chad, zakochany w Lori, zabił swoją żonę Tamarę. Początkowo uznano jej śmierć za naturalną, jednak późniejsze badania ujawniły, że została uduszona. Mimo wielu podejrzeń, oficjalne śledztwo nie wykazało oznak przestępstwa w przypadku zgonu Alexa Coxa. W styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku policja w Gilbercie zamknęła dochodzenie, potwierdzając, że zmarł on z przyczyn naturalnych. Pod koniec maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Lori Vallow i Chad Daybell zostali oskarżeni o spisek w celu popełnienia morderstwa pierwszego stopnia, oszustwo finansowe oraz zabójstwo pierwszego stopnia Tylee, J J'a i Tamary Daybell. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku władze stanu Arizona postawiły Lori zarzut zabójstwa jej byłego męża Charlesa Vallowa.
Proces tej morderczej pary wielokrotnie się opóźniał. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Lori Vallow została skazana na trzy dożywocia bez możliwości zwolnienia warunkowego za zabójstwo swoich dzieci oraz współudział w zabójstwie Tamary Daybell. Chad Daybell został skazany na karę śmierci pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ława przysięgłych uznała go winnym potrójnego morderstwa, zabójstwa pierwszej żony Tamary oraz dwójki dzieci drugiej żony Lori Vallow, czyli Tylee i J J'a. To już wszystko. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli doceniacie moją pracę. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Dbajcie o siebie i swoich bliskich. Bądźcie ostrożni.